Gdy w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zakończyliśmy akcję Dbam o Sądeckie, wielu uczestników pytało, kiedy następna wycieczka. Zdecydowaliśmy więc, że nie będziemy czekać do następnej wiosny, by ponownie wyruszyć na górskie szlaki i odkrywać piękno ziemi sądeckiej. Zdecydowaliśmy, że już jesienią wybierzemy się na kolejne wyprawy, ale tym razem chcemy zadbać o czystość sądeckich wód. Dwie pierwsze wyprawy odbyły się we wrześniu. W pierwszej kolejności zaprosiliśmy sądeczan na spacer po słynnym Bobrowisku w Starym Sączu. Uczestnicy wycieczki przemierzyli nieco ponad kilometr i zebrali osiem worków śmieci.
Fantastyczna impreza. Śmieci bardzo dużo, pomimo to, że wydawało mi się, że tutaj to zawsze jest tak czyściutko, bo byliśmy już na Bobrowisku kilka razy i mnie się wydawało, że jest czysto, jednakże gdzieś tam jak człowiek się zagłębi w te krzaki, to, to jednak trzeba powiedzieć, że, że jest co zbierać.
No jest tego dobra, tak, jest tego dobra, które zostawiamy, niestety niszcząc środowisko, niszcząc te piękne miejsca, które tutaj są.
Jest tego dobra, prawda, Bogusiu?
A przecież były z nami dzieci i to jest najważniejsze, że dzieci widzą, że jeżeli posprzątają, to będzie pięknie, a jest tych śmieci bardzo dużo.
Fajnie było, nie dość, że sprzątaliśmy śmieci, jeszcze zobaczyliśmy bobry, przeszliśmy się.
Było fajnie.
Pożyteczna akcja, jak myślisz? Trzeba?
Pożyteczna, trzeba pomagać, sprzątać śmieci, żeby ryby nie, nie ginęły.
Dlaczego?
Jest mało tutaj, z tego co pan powiedział. Nie jest za dużo tych samo bobrów, jest tylko siedem, więc trzeba pomagać.
Ale to jest atrakcyjne dla takich młodych ludzi jak ty?
Osobiście mi się bardzo podobała ta dzisiejsza akcja, więc chętnie bym przyszedł jeszcze raz.
Podczas kolejnej wędrówki wybraliśmy się nad Jezioro Rożnowskie. W Bartkowej przemaszerowaliśmy kilometr i zebraliśmy trzynaście worków śmieci różnej wielkości. Natomiast w Rożnowie spacer był jeszcze krótszy i odpadami wypełniliśmy pięć worków o pojemności osiemdziesięciu litrów.
Jeżeli chodzi o takie akcje, uważam, że no, są super. Powinno więcej takich akcji być ze względu na sytuację, jaka nas otacza jakby z tyłu. Krajobraz piękny, lecz jezioro bardzo zanieczyszczone.
Właśnie dużo tych śmieci zebraliście?
Bardzo dużo zebraliśmy. Bartkowa była jednym, jedną z akcji, gdzie, gdzie było najwięcej tych śmieci.
A co najczęściej się zdarza wśród tych śmieci?
Plastik, butelki, no i wiadomo, że też papier, no ale butelki przewyższają wraz, wraz no, z plastikiem.
A skąd pomysł, żeby się przyłączyć do tej akcji Dbam o Sądeckie?
No mnie siostra namówiła, jeżeli chodzi o, o przyłączenie, więc stąd pomysł. No i też o to, żeby zadbać o nasze środowisko, które tutaj nas otacza.
No fajnie było, bo ja nie lubię, jak śmieci są naokoło.
No bardzo mi się podobają takie pomysły, ponieważ no niestety no, mieszkańcy mimo wszystko ludzie śmiecimy, a ktoś musi to zrobić, żeby posprzątać, bo aż przykro patrzeć, ile śmieci się wala, a ludzie spacerują i nikt na to uwagi nie zwraca. Także wydaje mi się, że takie akcje to są naprawdę pożyteczne i dobre dla środowiska, nauka dla dzieci, że nie należy śmiecić, należy sprzątać po sobie. Także wydaje mi się, że warto brać udział w takich akcjach.
W pierwszą niedzielę października podążyliśmy do Łącka, gdzie posprzątaliśmy brzeg Dunajca. W pobliżu strefy aktywności i rekreacji zebraliśmy piętnaście worków śmieci.
Jestem dzisiaj z fundacją pierwszy raz i bardzo żałuję, że dopiero pod koniec sezonu zdecydowałam się na udział w akcji. Miejsce, które wybraliśmy dzisiaj, jest przepiękne pod względem krajobrazowym, jak i wypoczynkowym. Świetnie można zorganizować czas dzieciaków. Jedyny problem, jaki jest w tym wszystkim, to śmieci, które tutaj znaleźliśmy. Zebraliśmy mnóstwo worków ze szkłem, z plastikami, foliami, z wyposażeniem domowym łącznie.
I wielka prośba do wszystkich, którzy chcieliby korzystać z tak pięknych terenów. Dbajmy wspólnie o to, bo jeżeli wszyscy o to nie zadbamy, to nawet nasze akcje nie będą przynosić rezultatu.
Ostatnia wyprawa odbyła się siedemnastego października. Wówczas spacerowaliśmy brzegiem Popradu w samym centrum Rytra i uzbieraliśmy trzydzieści siedem worków śmieci.
Widok jest przepiękny, dzisiaj jeszcze pogoda dopisała. Niestety w związku z tym, że przychodzi tu dużo ludzi, zostaje też bardzo dużo śmieci. Wieczorami również <laughs> przychodzi tutaj młodzież, piją alkohol, więc niestety no, tego pokłosiem są te śmieci, które się walają. Czasami aż żal, że taki piękny widok te śmieci nam psują.
Znaleźliśmy dzisiaj dużo puszek, butelek szklanych, papierków.
Były butelki po piwie i, i no, no wszystko, wszystko, i worki, no, no to jest obrzydliwe. No. Więc apeluję do wszystkich, żeby za sobą sprzątali.
Gośćmi specjalnymi podczas wycieczek byli sądeccy wędkarze.
No niestety, no pomimo wysiłków i, i włożonych środków i sił, y, które tutaj członkowie koła y, angażują, y, napływ turystyki jest tak duży, że niestety momentami no, nasze siły nie wystarczają, chociaż staramy się utrzymywać to w jak najlepszej stanie. No niemniej jednak część, część społeczeństwa jeszcze jest, że tak powiem, nieuświadomiona w kwestiach ekologii i nie wie, jak duże szkody i po prostu zniszczenie może powodować w środowisku naturalnym śmiecenie, zostawianie śmieci typowo po artykułach spożywczych nawet, czy po butelkach, po petach, to stanowi największe zagrożenie. Jak już wiadomo, badania są prowadzone już coraz, coraz bardziej zaawansowane. Plastik jednak nie jest tak bezpieczny, jak na początku sądzono. On się jednak rozpada po jakimś czasie. Drobinki unoszą się we wodzie, są spożywane przez ryby i po prostu powodują w dużej ilości zatrucie i w dalszej perspektywie śmierć tych ryb. No nie mówiąc już o spożyciu takiej ryby, kiedy człowiek po złowieniu na przykład ryby chce ją przygotować i spożyć, no, no niestety też zatruwa się tym plastikiem.
W czterech spacerach w ramach jesiennej edycji akcji Dbam o Sądeckie wzięło udział ponad sto dwadzieścia osób, które łącznie zebrały siedemdziesiąt osiem worków śmieci. Akcja nie odbyłaby się, gdyby nie kolejne wsparcie finansowe ze strony Starostwa Powiatowego w Nowym Sączu. Dzięki dotacji zakupiliśmy dla uczestników wypraw worki na śmieci, rękawiczki, płyny do dezynfekcji oraz zapewniliśmy poczęstunek. Naszą fundację po raz kolejny wsparła także Kryniczanka, zapewniając wodę podczas spacerów. W inicjatywę włączyli się również włodarze gmin Stary Sącz, Gródek nad Dunajcem, Łącko i Rytro. Z dumą możemy powiedzieć, że akcja Dbam o Sądeckie będzie kontynuowana. W obliczu zmian klimatycznych razem musimy zadbać o czyste środowisko, szanować przyrodę i chronić ją dla przyszłych pokoleń.